Idzie. Kwintesencja furii dzikowierzy. Jeszcze coś bardziej wkurzonego od zwykłego Diablosa. Czarna Diabla, jego partnerka. No już zaczynamy zakopaniem. Ekstra. I zaczyna się. Zakopanie szarża, zakopanie szarża, zakopanie szarża. Szarża, która skręca, zakopanie. Ona ma to samo, co zwykły Diablos w wersji podrasowanej. Będzie zabawna walka. Nie mówiąc właśnie o szarży po wykopaniu się. Kurde. Dopiero co stałeś przy tej ścianie. Idź tam, leż. No i enrage. Po jednym powaleniu. Jest tak chory potwór. Robimy dosiad. O, nie siadło. Nie siadło! Dosiad, dosiad, dosiad. Jest. Jest dosiad. Rozwalaj tego, nie rozwalaj tego. Nie, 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 nie. Jest, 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 jest. Gleba. Elegancko. Dobra, jak już jesteśmy przy ogonie, to walmy w ogon. Nie marnujmy czasu. Mhm. Dołka, więc no kurde!
Ja pierdolę, jak... Mnie denerwuje. Ten potwór, nie? Już mnie nerwica łapie. O. Kolejna szarża. Dasz mi cokolwiek, co nie jest trójką, dziękuję. O. I po cloaku. Ten cloak nic nie zrobił kompletnie, a się zużył. Nie, nie wierzę. Uff. Dobra, plecy dostała. A, mogłem ją rzucić o ścianę. Bo nie miała enrage'a, ale nie zauważyłem tego. I fart. Muszę coś zrobić z jej rogami. Zakopuje się? Ciśnie. Teraz się zakopuje. No kurde, trafia mnie tą szarżą. Dobra, pal gumę, bo weź. Jeszcze się po mnie specjalnie przejedzie. Ech. Nienawidzę tego potwora. On szarżuje, zakopuje się, szarżuje, zakopuje się. Wali kliwa, który ma kąt 180 stopni. Szarża, zakopka, szarża, zakopka. No. Mówię, to jest jeszcze gorsza wersja Diablosa. I hyc. Znowu. Nie, ona nie ma enrage'a. Gdzieś tu kamień mi mignął właśnie.
Aha! Dobra, dostała w ryj. Jest. Na rękę mi było to, że się obróciła. Dobra, ciul. Najwyżej urwę ten ogon. Przetłuc cokolwiek, bo przecież, że jestem tak w plecy z damage'em. Przez to, że cały czas muszę uniki robić. To jest dramat jakiś. Że urwij jej ten ogon teraz. Urwij jej ten ogon. O, o. Ta gorsza szarża. No kurde, przecież! I będzie stun. No w czasie sprintu przecież daje skok, no. Czemu ta postać się nie kładzie? Nie wiem, denerwuje mnie to, jak chcę zrobić czasami normalny unik, to się położy. Ale jak potrzebuję tego, to nie, to się przeturla. Nie, to jest na serio 180 stopni. Przecież gdzie ja byłem, a mnie sięgnęła rogiem. Ludzie! Zakopię się drugi raz, no. I do mnie leci. No. To... Kur... Mam klołki. Jest szansa to zrobić. Wróciły mi klołki. Spokojnie. Nie no, ty sobie żartujesz chyba. Nie no, to jest żart, nie? Cloak mi się idzie sypać.
Dobra, drugi róg z głowy. I w tym momencie ma odsłonięty łeb, który można ciskać. Także jest zajebiście. Dobra, i może jeszcze raz dostać na łeb. Sobie zrzućmy to. Potraktujmy jednym, żeby ją rozproszyć. Dobra, muszę teraz strzelić. Kurde, nie, no dobra. Czy już wspominałem, jak bardzo nienawidzę tego potwora? Ta typiara zaraz mi rozjebie całego klołka. Jestem bez klołka. Max 1 dodge. O. Wytrącona z równowagi. Please, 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 dosiad. Jest. Jest. Będę żyć. Jeszcze będę żyć. I na łeb. To jest uszkodzony. Aha, już nie jest. Ekstra. No. No teraz musisz dostać. Dobra, ale nie... Nie głowa teraz. I tyle spowalenia było, że i tak musiałem uderzyć głowę.
Chyba się chciała zakopać, co? No wydrzyj ryj, jak jestem w powietrzu, weź. To jest XD. Wszyscy tu stoją, muszę zdupcać. Poleci we mnie. Nie. Teraz poleci tutaj. Stałem ja z jamnikiem. Aha! Boa Boa, który jeszcze nie zdążył uciec. Okej. No i mi to na rękę, nie? Bo ani ja, ani jamnik nie dostaliśmy. O, idź se, idź. Idź, zakop się, chamie. Naszego życia. Oh, to tak, naprawmy broń. Czy coś tu gdzieś leży? Wydaje mi się, że nie. Tu już dawno nic nie leży. Bank. O, nie ma nic, ale to weźmy tak. Weźmy. I rebufnijmy się. Aha, nie mam już czym. Dawaj mi to, wzywaj kolegów, bo nie przeginasz z tym ręczem czasem? Ten potwór tak mi działa na nerwy.
Kurde. Ale zużyła chyba tą skręcającą szarżę. Dobra, po Enrage'u. O nie, teraz była. Aha, już masz Enrage z powrotem. Nie no, to jest serio, to jest tak jak powiedziałem na początku, to jest kwintesencja całej furii po prostu dzikowieży. To jest tak agresywne i tak wściekłe i tak posrane, że Czarnej Diabli to się równa połączenie wszystkich potworów z dzikowieży w jednego. Wliczając w to Diablosa. No przytul się. Naprawdę. To już z Diablosem. Diablosa to już pewnie bym dawno miał na czaszce. A ta? Ja sobie zadaję pytanie, czy do tej czaszki w ogóle dojdę. Nie. Szarża. Skręcająca. Czy ta... Wściekła. Nie, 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 nie. Kurde. Kurde! A uciekaj se. Wyrąbane mam. Zbieram lód. Mam bomby, mam bomby. Wysadzamy szmatę. Już nie mogę po prostu. Bo u Diablosa to jest co jakiś czas, że on się zakopuje. I co jakiś czas szarżuje. Znaczy, może często szarżuje. Ale on nie ma czegoś takiego jak Czarna Diabla, że zakopuje się i z wykopania się ma od razu szarżę. Tego właśnie Diablos nie ma, że on wykopuje się zawsze do góry. A Diabla to od razu szarżuje jak ten, jakby wylatywała wręcz z tego, z wodospadu piachu, nie? To ona ma coś takiego w standardzie. Zakopuje się, wychodzi z szarżą, znowu się zakopuje, znowu wychodzi z szarżą. Plus do tego jej szarża skręca. Albo ma taką dziką szarżę, która bije więcej.
Dobra, pal gumę. O, w końcu. Ciężka walka. Może miałem jedną raz taką sytuację w tej walce, że faktycznie było źle. Ale z nią to jest tak, że jak się raz da się złapać w tej jej combo, po prostu zakop, szarża, zakop i które sobie trwa, może trwać w nieskończoność, to jest przerąbane. To ma też taki odstęp, że nawet z unikami czy czymkolwiek wszystkim się dostanie. Jakby nie ma możliwości nie dostać tym. Ale najważniejsze, że duel zakończony, boss pokonany, znaczy boss, potwór pokonany, GG. I szukamy kolejnego oponenta, którym jak na razie na pewno po takiej walce jak Czarna Diabla nie będzie Kuszala. Na pewno nie, bo nie chcę. Kuszala będzie mieć swoją kolej kiedy indziej.